Dzień dobry, kolejny weekend, więc jestem na miejscu. Późno, ale przyjechałem. Jest sobota, już w zasadzie 15, o 15:30 prawie, więc dzisiaj naprawdę późno. Ale cały tydzień miałem zawalony, dzisiaj od rana też parę rzeczy do zrobienia. No i tak się zeszło. Nie było mnie teraz ponad tydzień. Ostatni raz w czwartek tu byłem, taka, czyli ponad tydzień. No i przez ten tydzień sporo było deszczu, troszkę chłodniej. No i wystarczy zobaczyć, jak tutaj przed domem trawa się zazieleniła, na podwórku w sumie też. No i teraz jest jakieś 20 stopni, więc te opały już za nami. Deszczowo w sumie było, więc fajnie. Teraz też jakieś chmurki idą, ale myślę, że już dzisiaj padać nie będzie. No ja zmęczony po całym tygodniu i w sumie po nocy, no ale coś pewnie sobie podziałam. Idę na razie na taki obchód jak zawsze, będzie coś ciekawego, to się włączę. Oj tak, pierwsze co widać, no to niestety zarosło. Jak rośnie wszystko dookoła, to rosną mi badyle, a buraki, o kurde, ten tu już jak pięść w zasadzie. No, konkretne. Widzę, że te, które przerwane na samym początku były, no to są super duże. Te, które przerywałem później, no jeszcze nie są takie duże, ale też zostały gęste. No tutaj zarośnięte, niedługo do zbierania widzę będą nasiona rzodkiewki i nasiona też szpinaku. Co dalej? Koper, o jacie, jaki wielki, nieźle. Także koper też rośnie ogromny. No myślę, że pozdrywam sobie i ususzę trochę tych gałązek, ale to co widzę, to mnie tutaj zaskoczyło. Ostatnio to było o połowę mniejsze. Było naprawdę wielkości, nie wiem, no metra maksymalnie, jeżeli chodzi o rozpiętość, a teraz wow. I cukinie przez tydzień, kurde, po 30 centymetrów. No już spokojnie są do zrwania. O jacie, ta nawet więcej. Więc chyba na niedzielę już wiem, co będę jadł. Co dalej? Pomidorki. Pomidorki widzę, no tak, te mają sporo, ale te drugie, o, tu są jakieś pojedyncze widzę, też już nawet spore. Nie wiem w sumie, co to będzie za pomidor. Sklepowy, tak jak mówiłem, na próbę. Papryka coś mi nie bardzo rośnie, bo takie byle jakie te papryczki, no chociaż to są ostre papryki, więc one mimo wszystko dużo nie rosną, no ale nie mają dużo na krzaczkach. Czy te obok trochę więcej? No też nie są za duże, ale te chyba słodkie, jak dobrze pamiętam. Marchewka ładna, pietruszka ładna, no ziemniaki już się powaliły. Były takie, no te fioletowe, rosnące tutaj dosyć wysoko, ale widzę po tych deszczach, po tych burzach i wiatrach się powaliły. Może to i dobrze, bo w końcu nie będą szły w liście, tylko pójdą w bulbę, w Ziemniaczki na dole. Ogóreczki tak sobie, chociaż też w większości urosły, ale dopiero widać jakieś takie pojedyncze zawiązki. Także szału nie ma, jeżeli chodzi o ogórki. Dobra, idę dalej. Stodoła, no z tej strony się trzyma. A z drugiej jak zostało, tak zostało. Na szczęście nic więcej nie odleciało. No i jak wszystko się złoży, no to pewnie dzisiaj będę to kończył. Przywiozłem wkrętarkę, wkręty, no i będę myślał, jak wzmocnić tą belkę, no i podocinam te następne deski, o ile deszcz nie zacznie padać, bo coś się zaczyna chmurzyć. Tych ziemniaczków w sumie dawno nie pokazywałem, jak one rosną. No widać, że tutaj owies jest dosyć spory i troszeczkę zagłusza, no ale rządek też konkretny, ziemniaczki ładnie, a w zasadzie nać tych ziemniaków ładnie poszła w górę. A zaraz, zaraz, tu jest przecież jeszcze zapomniany przeze mnie, całkowicie zaniedbany fragmencik z pomidorami i paprykami. O kurczę, jak to zarosło, no chyba będę musiał i to poplewić. Pomidory jakieś tam są, tutaj takie najgorsze wsadziłem. No utrzymały się, kwiaty mają, owoców jeszcze nie ma, a papryki nie widzę. Pomidor jakiś kolejny jest, a papryka, o tu coś wystaje. No papryka chyba się owocki nie zawiązały w tym gąszczu. Jakoś całkowicie o tym zapomniałem. <laughs> Także wezmę to, dzisiaj powyplewiam, no i zobaczymy. Skoro pomidorki przynajmniej się złapały, to może coś z tego będzie. Dobra, ja idę się przebrać, coś może jeszcze zjeść, bo obiadu nie jadłem, no i będę brał się za robotę. Zacznę oczywiście od tej stodoły i kończenia, także drabina musi być. Jednak plany lubią zmiany, zamiast kończenia stodoły będzie jednak ciąg dalszy dbania o ogródek, bo w sumie pogoda taka niepewna, dzisiaj też już godzina się zrobiła dosyć późna, nie wiem ile by mi się z tamtym zeszło, więc tak naprawdę wolę sobie to następnym razem od samego rana zacząć, tak żeby już drabinę raz przynieść i nie odstawiać jej w to i z powrotem, tak żeby zacząć i skończyć. A czy by się dzisiaj to udało, nie wiem, więc sobie tak pomyślałem, że na spokojnie będzie zadbanie o ogródek, dokończenie jeszcze ogrodzenia z tamtej strony, tu naszykowałem sobie wcześniej kilka pali, popodlewam gnojóweczką i tak dalej. Tak po prostu wszystko dzisiaj na spokojnie i powolutku. Jak skończę to, to zobaczę, czy sobie poodpoczywam i trochę popodziwiam przyrodę i pooddycham, czy jeszcze za coś innego się zabiorę. Na razie włażę tu. To porządek mam już w ogródku zrobiony. Wywaliłem wszystkie większe chwasty, poprzedziabywałem dookoła. No podwiązałem jeszcze raz pomidory, trochę paprykę też poprzerywałem, bo za dużo miała wierzchołków. No i na razie tak to zostawiam, potem jeszcze to podleję, ale teraz idę do tego malutkiego, zarośniętego ogródka.
Dobra, wygląda to nieciekawie, w zasadzie nic tu nie widać. Odsłoniłem już pierwszego pomidora i w sumie to, co wystawało z nad trawy, czyli o te, to są te dzikie, boczne pędy. A jak się okazuje, przy ziemi był powalony pęd główny, który już sporo takich pomidorków ma i nawet ten, który leżał na ziemi, tak jak widać tutaj, no zaczął wypuszczać korzonki. To, co pewnie zrobię, no to tu, gdzie pomidorów nie ma, to po prostu te dzikie, mimo że duże, to pędy pousuwam, no i zostawię tylko ten pęd główny. Potem dam jakiegoś palika, no i zobaczymy, co z tego będzie. Ale jeżeli chodzi o to, jak sobie ten krzak poradził w takim głuszu, no to jestem naprawdę w szoku. Jest i drugi pomidor, ale ten to widać, że zdziczał i w zasadzie już praktycznie wrastał w ziemię, bo sporo miał korzonków wrośniętych. Przypadkiem go niestety, ale oderwałem z tej ziemi. No trudno, pewnie jeszcze raz go przesypię. No tutaj pomidorków nie ma, aby dosłownie kwiat u góry, więc zrobię dołek, zakopię te korzonki, które tu były, dam palika i niech sobie rośnie. Czy coś z tego będzie, czy nie, zobaczymy. No odkryłem też paprykę i papryka, kurczę, zdziwiony jestem, bo nawet w tamtym zadbanym ogródku tej wielkości papryki jeszcze nie było. Co prawda tylko jedna, no ale jest. Zobaczymy dalej, czy tutaj jeszcze coś będzie. No dobra, tak na żarty w sumie zrobiłem. Ja skoro i tak sobie w tym gąszczu dały radę, to może i teraz zaczną szybciej rosnąć. No tutaj jest mokro, więc podlewać nie ma czego, ale w tamtym ogródku jeszcze gnojowicą podleję i będzie chyba tyle, jeżeli chodzi o dłubanie w ziemi. I jeszcze kołki przecież, bo o nich bym zapomniał. Co prawda już zostały takie miszmasz i takiej <laughs> niezbyt dobrej jakości, ale myślę, że rok spokojnie przestoją. Ciągle zapominałem sobie zmierzyć dokładnie, jaką mam wysokość siatki kupić. No i wychodzi mi, że metrowa jest mniej więcej tak jak ten kołek, więc myślę, że metr to żaden dzik czy sarna no nie powinna tutaj wejść. Musiałaby naprawdę się chyba starać, żeby to metrowe przeskoczyć. Także cóż, ja sobie urwę coś zielonego do jakiejś kanapki na wieczór. No i trzeba zjeść kolację i odpoczywać. Pewnie pietrucha, bo dużo witamin ma. A po kolacji jeszcze na chwilę z kijkiem nad wodę. Tak posiedzieć, pooddychać. Jeszcze w tym roku nic nie złapałem, chociaż jestem w sumie dopiero drugi raz. Zobaczymy. Tak z 15 minut posiedzę, czy coś się trafi, nie wiem. A tu widać, jak jakaś drobnica chodzi po wierzchu i chyba oddycha. Nie wiem, czy jest taka przyducha w tej wodzie, czy co, ale tutaj jedno takie małe statko i tam dalej Drugie. Przeszedłem jeszcze na drugą stronę, ale tutaj też brań nie ma, także 20 minut sobie nad stawikiem posiedziałem. Widać też, ile woda opadła w ostatnim czasie. No jak były te upały po 30 stopni i prawie 3 tygodnie bez deszczu, no teraz trochę popadało, no to po prostu wsiąkła ona raz, dwa w ziemię albo rośliny wypiły, więc tego deszczu jeszcze tutaj nie ma ciągle za dużo. Popatrzyłem się też przed chwilą na zachód słońca, słoneczko już akurat za lasem, za drzewami, więc cóż, ja pomału wracam, jeszcze sobie trochę podłubię jakichś drobnych rzeczy na podwórku, a potem zrobię jakiś wieczorny spacer dookoła i potem grzecznie spać, odespać cały tydzień. Ech, 7:30. Czyli nie pospałem za długo jednak. Nie wiem dlaczego, jak na złość, kiedy mogłem spać w opór, no to się obudziłem. Ale przynajmniej spałem mocno, naprawdę mocno, bez pobudek w nocy, więc to jest fajnie. Teraz co? Lekkie śniadanie i trzeba iść do lasu, zobaczyć, czy już jakieś pierwsze grzyby, w końcu może jakieś pierwsze grzyby. Kurki widziałem po drodze, już ludzie sprzedawali, więc może i tu się coś pojawi, a jak nie, to przynajmniej nazbieram sobie jagód. Także śniadanko, a potem w tą drogę. Zobaczcie, jakie super jagody, żeby takich miejsc było więcej. Mało liści, to znaczy niedużo liści, a jagód do groma i to grube. Super, zostaję tu i pozbieram trochę, bo naprawdę są śliczne. Jestem z powrotem, nazbierałem myślę, że ze 2 litry tych jagód, bo dwa takie kilogramowe wiadereczka. No i urwałem sobie też trochę gałązek, bo pomyślałem, że zrobię, a w zasadzie ususzę tak w całości, potem na herbatkę. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, nigdy czegoś takiego nie próbowałem. No ale jak zobaczyłem, że niektóre gałązki mają aż tyle jagód jak tu, no naprawdę super, no to pomyślałem, że tam z 10 czy 15 sobie takich nazrywam, no i ususzę. Zobaczymy, jak to będzie potem smakowało. A propos suszenia, no to kurczę, przegapiłem też jeden moment, bo jak byłem tutaj no ponad tydzień temu, no to lipa no kwitła, ale nie była jeszcze tak w pełni, a teraz przez te dni no już całkowicie przekwitnięta, więc za dużo jej nie udało mi się nazbierać, bo wtedy urwałem też dosłownie kilka gałązek. No a teraz już niestety za późno. Mówi się trudno.
Nic, no, popadał też taka mrzawka trochę popadała, jak wychodziłem z lasu, ale na szczęście te chmurki gdzieś poszły dalej i tam już widzę się rozpogadza. Ja muszę pomyśleć, co teraz dalej robić, także wezmę się, napiję, chwilę odsapnę, no i akurat myślę, że będzie pomysł, czym się zająć dalej. Aha, a przez te upały to praktycznie wszystkie wisienki obleciały, zostały tylko jakieś pojedyncze sztuki i też nie wiem, czy się utrzymają. Trochę słabo to wygląda, bo było ich naprawdę dużo, szczególnie właśnie na tych gałązkach tutaj od południa, a zostały tylko i wyłącznie jakieś pojedyncze sztuki. Jedynie na tym złamanym wierzchołku utrzymało się troszeczkę więcej wisienek, ale co z tego, jak one jeszcze się nie dojrzały i myślę, że już nie dojrzeją. Mówi się trudno, ale jeszcze grusze. No grusze na szczęście mam koło domu dwie. Tu jest jedna i też w tym roku parę gruszek ma, nie za dużo. I tu jest koło domu druga ulęgałka, dzika gruszka. No ta ma owocków trochę więcej, no ale na pewno nie da się porównać do tego, co miała tamta duża stara, którą zawaliła ostatnio burza. A dalej tak, pozrywam sobie troszeczkę pietruszki, bo już mocno odrosły liście i kopru i po prostu ją suszę. Tak jak będę suszył te jagody, tak i po prostu wezmę tą pietruszkę i koper również. Już raz pietruszkę zrywałem, no i troszeczkę jej nasuszyłem, no ale liści ma nadal dużo, już w sumie będą się teraz starzeć, więc trzeba je poobrywać. No i będą potem na przyprawianie, czy zupy, czy innych potraw, jako suszone, i jedno i drugie. Tylko z tych dwóch malutkich rządków wyszło mi już całe pudełko, więc na razie umyję to i ususzę tylko to pudełko, a za kilka dni pewnie oberwę resztę tego. Tu jest pietruszka korzeniowa, więc tutaj lepiej, żeby trochę natki zostało, ale oczywiście tej, która jest naciowa, też jak widać do zera nie obrywam, tylko te drobniejsze zostawiam, a wszystko co grubsze idę teraz umyć, no i na suszarkę. Tak sobie pomyślałem, no że przerasta mi już mocno rzodkiewka, więc muszę ją powyrywać całkowicie. Mam też sporo sałaty, która <laughs> również przerasta, więc pomyślałem, że ukiszę. Czy to będzie smaczne? Nie wiem, ale spróbuję. Kiszonki, kiszonki, to dwa słoiczki mam zrobione. Litrowy, duży słoik sałaty, sałaty z dużą ilością kopru i pietruszki. Strasznie dużo pietruszki tu też nakładłem. Drugi słoiczek, no to przede wszystkim rzodkiewka, trochę młodej marchewki, też czosnek, no i liście chrzanu, ale z liści tylko te łodygi.
Cały czas nie mogę przeboleć tej gruszki. No ale co zrobić? Następnym razem będę musiał dokończyć sprzątanie. No tu gałęzi jeszcze zostało sporo, więc będzie tak jak ktoś fajnie w niej wskazał, nawędzenie. Na pewno to odłożę na bok. No, jabłuszek też jest sporo, jeżeli chodzi o tą jabłonkę. Ona na szczęście nie jest tak wysoka i pień ma bardziej solidny, więc się o nią nie boję. Ale tutaj no będzie wyzwanie. Czy jeszcze się ją uda uratować? Nie wiem, bardzo bym chciał. Coś będę myślał pewnie. No, zazwyczaj pasowałoby tutaj obciąć wierzchołek, żeby nie stanowił takiego żagla na wiatr i pewnie jakoś jedną do drugiej złapać, przymocować, tak żeby stanowiły wzajemne wsparcie. Ale zobaczymy. Idąc dalej, no tak zboże już się złoci, więc myślę, że jeszcze ze 2 tygodnie i będą pewnie żniwa. Tak się jeszcze przyglądam tym chabrom, które przekwitły. No i czyżby w tych główkach było nasienie? Aż zerwę jedną z ciekawości i zobaczę, co jest w środku, bo jeżeli to by były nasionka, no to pewnie za jakiś czas sobie pozbieram trochę. Tak, tu jest nasionka, przynajmniej tak to wygląda, latające, więc jak więcej tego doschnie, to przed żniwami zbiorę trochę tych chabrów, bo maki to oczywiście wiem jak rosną. No i kto wie, czy gdzieś tam za rok, za dwa jakiś kącik taki chabrowo-makowy nie powstanie. Wróciłem właśnie ze spaceru i tak sobie pomyślałem po drodze o tych orzechach, że przecież miałem zrobić z nich jakąś nalewkę. I pewnie zerwę ze 2 albo 3 sztuki, bo to dosłownie symboliczna ilość będzie tej nalewki. Zasypię na razie cukrem. No i następnym razem, jak jakiś alkohol się trafi, to po prostu zaleję. I zobaczymy, czy to smaczne, czy to niesmaczne, ale zdrowe podobno jest. Dosłownie 4 sztuki, takie plasterki, ćwiartki, plus minus. Sporo soku jeszcze w środku mają. Ręce momentalnie zaczęły robić się żółte od tej wody, więc szybko umyłem. Teraz zasypię to cukrem, no i na jakiś czas o tym zapomnę. Chociaż nie, trzeba będzie co jakiś czas to jednak trząchnąć. To nie mogę tak zapomnieć od razu. O, ni stąd, ni zowąd. Znowu deszczyk kapie. Co prawda chmurek jakichś dużych nie widać, ale troszkę, troszkę pokapuje. Aha, tu jest z tyłu, więc może faktycznie nie być to taki mały deszcz. No ale zobaczę. Jak najwyżej będzie mocniej padało, to po prostu zbiorę się wcześniej w drogę i tyle. Ale na razie czekam. I to całkiem ładny, gęsty deszcz pada. No, no.
Deszczyk już ustał, ale cały czas dookoła i nade mną też ciemne chmury. W zasadzie wszędzie, bo z jednej i z drugiej strony. Zrobiła się też godzina 18, więc chyba nie ma co dłużej czekać. Znaczy dłużej siedzieć, bo to znowu może za chwilę zacząć padać. Trzeba urwać trochę zielonego do domu. No i pomału ruszać w drogę. Na pewno będzie garść pietruszki. Na pewno będzie już cukinia, bo nie ma sensu, żeby o ta, czy nawet ta na dole przerastała, chociaż tu i żółta była jedna spora. Co jeszcze? Buraczków to może nie będę brał. Aha, no i trochę koperku, tak na świeżo, żeby sobie zjeść. Także zrywam, no i pakuję się w drogę. I jeszcze sarenka na odchodne.